Cześć siemaneczko, witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj znowu na warsztacie. Kolejny rozrząd. Dzisiaj mamy Madzie, Maździnę. Taka Maździna. Znowu zapomniałem, jak się nazywa. To jest Mazda Premacy. Taka Mazda. Silnik 2.0. I co? I znowu rozrząd. Zobaczymy, jak to poleci. Więc co? Biorę się za rozkręcanie. Koło w dół, znaczy koło out i zobaczymy, jak to będzie, jak ta Mazda będzie współpracować. I co? Madzia nie chce współpracować. Już prawie na samym początku, można powiedzieć. Bo oczywiście te śruby zawsze są tu pordzewiałe i zapieczone. Jeszcze imbus szóstka. Nie chcę to puścić. Ale obróciło się po prostu w środku. Mamy tu takie coś. Taki coś. Pomagiera do takich śrubek. Spróbujemy to ruszyć. Mam nadzieję, że pójdzie. No i poszło. Już wam pokazuję, co to za pomagier. Nie chcę wyleźć, muszę wybić. O. Śruba jest objechana w środku. Taki mały imbus. Czyli śruby trzeba już nowe. A to jest taki pomagier. O.
Do wyciągania właśnie do obróconych śrub, nakrętek. Fajna sprawa z Basa. Bas Polska. I co? Powiem wam, że nie jest to jakieś drogie. Myślałem, że to badziew, ale już mi kilka razy uratowało dupę, więc w sumie chyba mogę polecić. Fajna sprawa. Dobra, lecimy dalej. Trzymajcie kciuki. Widać, że nasi już tu byli, bo trytytka założona, no ale coś się tam pewnie urwało, zerwało. No jest trytytka. Dobra, tniemy trytytkę i lecimy dalej. I mamy roleczki do naszego rozrządu. Rolka napinacza, rolka prowadząca i jest pasek chyba tyn. Mamy paseczek. Zjedziemy dalej, będziemy to skręcać. Ok, pokażę wam, jak ustawić na znaki. Tu już ktoś sobie, tu nie będzie widać. No jak kamerę przestawię, to nie będzie widać tak. O, tutaj sobie już ktoś pomalował, bo znak ogólnie jest, nie będzie go pewnie widać, tutaj z tyłu. O, może i go teraz widać, tam jest z tyłu. Ale ktoś tu sobie zaznaczył markerem, tak czy inaczej jest dobrze. Drugi znak mamy tu. O. I on ma się pokrywać z tym górnym na pokrywie. Też ktoś oznaczył, fajnie. I trzeci znak macie na kole. Widać go? Czy nie widać? Muszę czymś pokazać. O, tu jest, o. W środku tu jest. Tak mniej więcej na środku, żeby był. Nie mam tu czym pokazać takim. Pójdę coś. Śrubokręt. Tu nie będzie widać. Tu nie będzie widać. O, tu będzie widać. Tu jest ten trzeci na kole, tu o. Tu jest taka kreska, strzałka jakby, o. Jest strzałka. I jest na kole wycięcie. O, teraz widać. Tak trzeba go ustawić. Dobra, działamy dalej. Dobra, mamy to poskładane, obudowy poskręcane, poduszka tylko tak na szybko. Jutro będzie ściągana silnik jeszcze do góry, bo będzie wymieniana ta poduszka tu od dołu, bo się rozleciała. Więc ona też tylko tak jest wsadzona na razie i zobaczymy, czy to zagada. Tu mamy poskręcane, brakuje dwóch śrub. Jutro muszę dokupić.
Ale zobaczymy, czy to zagada. Mam nadzieję, że odpali. Mam nadzieję, że nie wybuchnie. Mamy 290 tysięcy. I co? Startujemy. Może nie wybuchnie. Ładnie pali. Ładnie zapaliło. Maździna. Ładnie chodzi. No i dobra. Jadę jeszcze po tą poduszkę, może już jest. I skręcamy to do kupy. No w końcu dotarła poducha. Ładna, nie tamto co tamto badziewie. I co? Dobra, zakładamy raz, dwa, trzy. Dobra, słuchajcie, wóz złożony. Niestety nie obyło się bez niespodzianek. Gdzie jest moja latarka? <coughs> Nie wiem przez co to. Czego tu będzie widać. Powinno być widać. Może przez tą rozwaloną poduszkę z przodu, który drgał silnik. I dzisiaj unosiłem go do góry, żeby go wymienić. Podniosłem, no i parę razy przy rozrządzie podnosiłem góra dół, góra dół. I od klimy ta rurka się rozszczelniła. Ta, która jest, dobija się gaz i rozszczelniła się tutaj. Na takiej końcówce, o, tutaj zaczęło syczeć. Myślałem, że się poratuje takim klejem, no ale to już niestety nic z tego, rurka do wymiany. No to kolega nie będzie zadowolony, no ale no trudno, no tak się dzieje. Te niby wydają się być dobre. Tamta była, mówię, podnoszona, unoszona. Silnik kilka razy. Oprócz tego drgał cały, bo tam poduszka była rozwalona. Dzisiaj podniosłem i dziwne, bo jeżeli bym go opuszczał w dół, to mógłbym go wtedy rozwalić, a ja go podnosiłem do góry. Czyli ona była bardziej luźna, mniej naciągnięta, a rozszczelniła się. No niestety trudno. Dobra, jedziemy na jazdę próbną, zobaczymy, jak Maździna jeździ. Żeby nie było, że auto nie jedzie, jedzie. Madzia jedzie. Ładnie się kręci. Więc wszystko jest w porządku, czyli kolejny rozrząd zrobiony, oprócz tego przewodu, co strzelił, no trudno, no strzelił, no. Nie moja wina. Więc do następnego odcinka. Trzymajcie się z kolejnym pewnie rozrządem. To żeby nie był taki chrupek jak ten, no. <clears throat> Dobra, trzymajcie się, cześć.